To weź torbę i moją. To weź i moją.
Nie, no ja mówię, że dobrze. Jeden.
Mojego. Zawsze się spóźnia. Zawsze? Praktycznie tak.
Ale może
Jak tam chodzili?
Dobry wieczór Państwu. Wysoka Rado, na podstawie artykułu 20 ustawy o samorządzie gminnym, jako najstarszy wiekiem radny, otwieram pierwszą sesję Rady Miejskiej Góry Kalwarii, siódmą kadencję 2014-2018. Dziękuję za powierzone mi tak zaszczytnej funkcji. Pragnę zapewnić, że dołożę wszelkich starań, aby pierwsza sesja przebiegała sprawnie i zgodnie z prawem. Ustawowy skład Rady wynosi 21 radnych. Stwierdzam, że na sesji uczestniczy 21 radnych, co stanowi kworum niezbędne do prowadzenia obrad Rady Miejskiej Góry Kalwarii i umożliwia przeprowadzenie wyborów oraz podejmowanie prawomocnych uchwał. Witam serdecznie przybyłych gości. Witam pana burmistrza Dariusza Jelińskiego. Witam zastępców pana Jana Wysokińskiego, zastępcę burmistrza, pana Marka Oskowicza. Witam panią skarbnik Ewę Sobiepanek. Witam panią sekretarz Beatę Kisiel. Witam księdza proboszcza Andrzeja Jerominka, przewodniczącego Komisji Wyborczej pana Piotra Walczaka, radnych wybranych w dniu 16 listopada 2014 roku do Rady Miejskiej Góry Kalwarii na siódmą kadencję Rady 2014-2018. Radnych poprzedniej kadencji wraz z przewodniczącym Rady Miejskiej panem Zbigniewem Bubną. Młodzieżową Radę Gminy, sołtysów, dyrektorów, prezesów gminnych jednostek organizacyjnych, dyrektorów szkół, panią mecenas Edytę Zielonkę wraz z pracownikami Urzędu Miasta i Gminy. Witam mieszkańców, witam serdecznie wszystkich Państwa. Przed przystąpieniem do ślubowania nowo wybranych radnych proszę przewodniczącego Miejskiego Komitetu Wyborczego pana Piotra Walczaka o zapoznanie Wysokiej Rady oraz wszystkich Państwa z wynikiem wyborów samorządowych oraz o przekazanie radnym zaświadczeń o wyborze, które będzie wręczano kolejno każdemu radnemu.
Panie Burmistrzu, Wysoka Rado, Szanowni Państwo. Przed odczytaniem wyciągu z protokołu Miejskiej Komisji Wyborczej w Górze Kalwarii pozwolę sobie podsumować przeprowadzone w dniu 16 listopada wyborów w kilku liczbach. Siedmioosobowa Miejska Komisja Wyborcza w Górze Kalwarii rozpoczęła swoją pracę 23 września 2014 roku od rejestracji 106 kandydatów na rajców Rady Miejskiej w Górze Kalwarii z dwóch ogólnopolskich komitetów wyborczych oraz czterech lokalnych komitetów wyborczych wyborców. Były to pierwsze wybory zgodne z nową ordynacją wyborczą, w których gmina Góra Kalwaria została podzielona nie jak dotychczas na 4, a na 21 jednoosobowych okręgów wyborczych, w których każdy z zarejestrowanych 6 komitetów wyborczych mógł zgłosić jednego kandydata do Rady Miejskiej. Na dzień przeprowadzonych wyborów liczba wyborców uprawnionych do głosowania w całej gminie wynosiła 20 435 osób, z czego 11 282 osoby na wsiach i 9153 osoby w mieście Góra Kalwaria. Frekwencja była wyższa od średniej w kraju i uplasowała się na poziomie 50,93%. W tym przypadku mieszkańcy miasta częściej odwiedzali lokale wyborcze, gdyż frekwencja w 10 okręgach miejskich wyniosła ostatecznie 51,2%, zaś w 11 okręgach wiejskich 50,74. Najwyższa frekwencja, bo aż 66,99, została odnotowana w okręgu numer 1, czyli Borki, Czersk, Kępa Radwankowska i Ostrówek. Najniższa, 42,9, uzyskał okręg numer 2, Coniew, Linin, Pęcław, Podosowa, Podgóra, Potycz. W całej gminie suma głosów nieważnych z kart ważnych osiągnęła liczbę 501, co w odniesieniu do wszystkich oddanych głosów daje wysoki współczynnik 4,82%. Po tym krótkim podsumowaniu pozwolę sobie przejść do wręczenia nowo wybranym radnym zaświadczeń. Pani Aleksandra Maria Fedynicz-Komos. Pan Wojciech Waldemar Fornal. Pan Jacek Walenty Gliński. Pan Jan Jarosz.
Pan Wojciech Marceli Kochański. Pani Czesława Iwona Książek. Pani Bożena Kwiatkowska. Pan Grzegorz Lach. Pan Henryk Mróz. Pan Zenon Nadstawniak. Pan Marek Krzysztof Neyman. Pan Krzysztof Parol. Pan Andrzej Posiewka. Nie jest napisane. Pan Andrzej Posiewka. Pani Dorota Jadwiga Kosińska. Pani Danuta Lidia Rechnia. Pan Krzysztof Marek Rytlewski. Pan Bogdan Adam Sałański.
Pan Grzegorz Stanisław Sieńkowski. Pan Tomasz Krzysztof Sobolewski. I pani Rosalia Wtórowa. Szanowni Państwo, na koniec pragnę złożyć Państwu najlepsze życzenia owocnej kadencji i pracy, które w dniu wczorajszym na moje ręce złożyła pani Dorota Tyrała, komisarz wyborczy, z prośbą o przekazanie tych życzeń w dniu dzisiejszym. Dziękuję bardzo.
Wysoka Rado, obecnie przystępujemy do ceremonii złożenia ślubowania przez nowo wybranych radnych siódmej kadencji. Ślubowanie odbędzie się w następujący sposób. Odczytam rotę ślubowania, a następnie najmłodszy radny, pan Tomasz Sobolewski, odczyta z listy obecności kolejno imiona, nazwiska radnych, którzy powstaną i powiedzą słowo ślubuję lub zwrot ślubuję, tak mi dopomóż Bóg. Proszę Państwa o powstanie. Poczet sztandarowy wprowadzić. Czytanie roty ślubowania. Wierny Konstytucji i prawa Rzeczpospolitej Polskiej ślubuję uroczyście obowiązki radnego sprawować godnie, rzetelnie i uczciwie, mając na względzie dobro mojej gminy i jej mieszkańców. Mogą Państwo usiąść. Proszę pana radnego Tomasza Sobolewskiego o odczytanie z listy radnych, którzy kolejno wypowiedzą słowa ślubuję. Ślubowania.
Fedynicz-Komos Aleksandra.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Fornal Wojciech.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Gliński Jacek.
Ślubuję.
Jarosz Jan.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Kochański Wojciech.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Książek Czesława.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Kwiatkowska Bożena.
Ślubuję.
Lach Grzegorz.
Ślubuję.
Mróz Henryk.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Nadstawny Zenon.
Ślubuję, tak dopomóż Bóg.
Neyman Marek.
Ślubuję.
Parol Krzysztof.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Posiewka Andrzej, syn Jana.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Posiewka Andrzej, syn Stanisława.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Pyszyńska Dorota.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Rechnia Danuta.
Ślubuję.
Rychlewski Krzysztof.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Sałański Bogdan.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Sieńkowski Grzegorz.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Sobolewski Tomasz. Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg. Zdulska Rozalia.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Dziękuję bardzo. Teraz tak. Dziękuję bardzo i gratuluję. Stwierdzam, że radni, którzy złożyli ślubowanie, objęli mandat radnego Rady Miejskiej Góry Kalwarii. Proszę Państwa o powstanie. Poczet sztandarowy wyprowadzić. Bardzo proszę kolejno Państwa radnych o odebranie mandatu. Pani radna Fedynicz-Komosa Aleksandra. Radny Wojciech Fornal. Radny Gliński Jacek. Radny Jarosz Jan. Radny Kochański Wojciech. Koleżanka radna Książek Czesława. Radna Kwiatkowska Bożena. Radny Lach Grzegorz.
Radny Mróz Henryk. Radny Nastawny Zenon. Radny Neyman Marek. Radny Parol Krzysztof. Radny Andrzej Posiewka. To jest mój. Nie wiem, kto będzie sam sobie odebrałem sam. I następny radny Andrzej Posiewka. Radna Pusińska Dorota. Radna Rechnio Danuta. Radny Rychlewski Krzysztof. Radny Sałański Bogdan. Radny Sienkowski Grzegorz. Radna Zdulska Rozalia. I ostatni, najmłodszy, Sobolewski Tomasz. Stwierdzam, iż ukonstytuowała się Rada Miejska Góry Kalwarii, w związku z czym przystąpimy do dalszych obrad zgodnie z ustalonym przez komisarza wyborczego porządku obrad. I tutaj.
Andrzej.
Czy ktoś z radnych zgłasza zmiany do porządku obrad? Bardzo proszę, pan.
Tak, proszę Państwa, chciałbym zgłosić punkt wybór pozostałych komisji stałych Rady Miejskiej, ze względu na to, że zbliża się bardzo ważna sprawa, uchwalenie budżetu i dobrze by było, żeby dzisiaj na dzisiejszej sesji już zostały wszystkie komisje ukonstytuowane i żeby mogły już pracować. To prosiłbym o wprowadzenie jako punkt 6a do porządku dzisiejszych obrad.
Jeżeli jest potrzeba, to pani skarbnik ewentualnie uzasadni.
No właśnie.
Słucham?
Jeżeli jest potrzeba, pani skarbnik jest gotowa uzasadnić.
To jest Państwa zgłoszonym przez Pana radnego nastawnego wnioskiem. Czy nie? Zaraz zobaczę.
Głos.
Dziękuję bardzo. Wniosek przeszedł jednogłośnie. Stwierdzam, że Rada Miejska ustaliła nowy porządek obrad pierwszej sesji Rady Miejskiej o brzmieniu. Tutaj by było tak. Jest pierwsze, otwarcie sesji, stwierdzenie prawomocności obrad. Drugi punkt drugi, złożenie ślubowania przez nowo wybranych radnych. Trzeci, wybór komisji skrutacyjnej. Cztery, wybór przewodniczącego Rady, wybór wiceprzewodniczących Rady, wybór komisji rewizyjnej. Sześć było wybór pozostałych stałych komisji Rady Miejskiej, sprawy różne i zakończenie obrad.
Czy ktoś chciał zabrać głos? Pan burmistrz.
Panie Przewodniczący, Panie i Panowie Radni, chciałem we własnym imieniu, w imieniu swoich współpracowników, myślę, że również obecnych tu Państwa sołtysów i dostojnych gości złożyć Państwu najszczersze gratulacje z tytułu uzyskania mandatu Rady Miejskiej.
Zapraszam pana burmistrza.
Jest to dowód wielkiego zaufania mieszkańców. Przed Państwem czteroletnia kadencja. Wierzę, że ta kadencja będzie dobrą kadencją, że praca włożona tutaj na sesjach Rady, w komisjach będzie pracą twórczą, kreatywną. Będzie zmierzała do tego, aby warunki w naszej gminie stale się poprawiały, zarówno w zakresie przede wszystkim dbałości o nasze rodziny mieszkańców, jak i rozwój przedsiębiorczości. Chciałem Państwu w tym miejscu również życzyć jednego, żebyśmy razem za 4 lata mogli sobie tutaj powiedzieć, że dobrze wykonaliśmy ten obowiązek, bo jest to ciężka praca, mimo że nieraz z zewnątrz postrzegana zupełnie inaczej, natomiast jest to wielka odpowiedzialność. Życzę Państwu, każdemu z osobna, żeby za 4 lata mógł powiedzieć: swój obowiązek wykonałem dobrze. Dziękuję Państwu i jeszcze raz gratuluję.